Dobry wieczór, moi drodzy, witam Was na kanale Moto for Fun M Z Team. Jeżeli się widzimy i słyszymy, to powody ku temu są dwa. Pierwszy powód jest taki, że dotarłem do domu, jest godzina dwudziesta trzecia trzydzieści cztery i wreszcie mam dostęp do kamery. Drugi powód to jest dokładnie taki, który znajduje się z tyłu na pace, bo wierzcie mi, że to, co przyjechało, zdarza się dość rzadko. Ale o tym opowiem Wam jutro, bo dzisiaj to chce mi się kuźwa spać. A z czeluści mikrofonu powiem Wam, że maszyna przyjechała z Hamburga. Tak, z tego sławnego Hamburga. A podróż zajęła mi kilkanaście godzin. Dlatego widzimy się jutro. Dobranoc. Dzień dobry, moi drodzy, jest siódma rano, na mojej twarzy jest uśmiech, a na dworze już wstaje piękne słońce, więc chyba nie ma piękniejszej chwili, żeby pokazać Wam, co wczoraj, a w zasadzie co w nocy przyjechało do Moto for Fun. Moi drodzy, motocykl, na który właśnie patrzycie, to M Z E T Z dwieście pięćdziesiąt z wózkiem czy koszem bocznym, jak to woli. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że motocykl ma trzy bardzo ważne cechy, które łącznie powodują to, że maszyna jest niezwykle rzadka. A jakie to cechy? Opowiem Wam za chwilkę. Oprócz tych trzech cech ma jeszcze jedną fajną rzecz. Jest to motocykl z tak zwanego jednego kawałka. Zobaczcie, jak pięknie prezentuje się nasz tak zwany stodolak, bo właśnie dwadzieścia trzydzieści ostatnich lat przestał on w szopce, czy tak zwanej stodole. Słuchajcie, co do cech, które świadczą o tym, że ten motocykl jest niezwykłym znaleziskiem, zaczniemy od tego może, że jest on najprawdziwszą wersją M Z E T Z dwieście pięćdziesiąt w wersji eksportowej. Tak jak tutaj widzimy, oczywiście ta wersja cechowała się tym, że posiadała dozownik oleju.
A rama również jest oryginalna. Widzimy tutaj na główce ramy zamek, który świadczy o tym, że jest to najprawdziwsza wersja eksportowa. Motocykl pochodzi z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, więc jest to początek produkcji, dlatego w maszynie zastosowano hamulec Brembo oraz zacisk hamulcowy również tej marki. I to jest właśnie pierwsza cecha, która świadczy o tym, że jest to niezwykle unikatowy motocykl. Drugą cechą dozowanie oleju. Tak jak tutaj widzimy, w pierwszych wersjach M Z E T Z dwieście pięćdziesiąt w wersji eksportowej dozowanie oleju nie odbywało się poprzez wężyk aż tam do karterów, a odbywało się w środku w pokrywie. Czyli tutaj w pokrywie jest kanał, który idzie tam pod cylinder. Jest to niewątpliwie bardzo rzadko spotykana wersja z początku produkcji motocykli E T Z dwieście pięćdziesiąt w wersji eksportowej. No i trzecią cechą, która powoduje to, że jest to motocykl niezwykle rzadki, oprócz tego, że jest to wersja eksportowa i oprócz dozowania oleju w nietypowy sposób, jest to, że posiada ona wózek boczny. Bo tak naprawdę tych motocykli z wózkiem bocznym wyprodukowano według mojej wiedzy bardzo niewiele. Tak więc, moi drodzy, mamy motocykl eksportowy, mamy motocykl z dozowaniem oleju w karterach oraz mamy motocykl z wózkiem bocznym, co w połączeniu tych trzech rzeczy stanowi o tym, że jest to bardzo niezwykły i bardzo mało spotykany motocykl. Było o niezwykłości? No i tutaj kończą się nam te przyjemne niespodzianki. Bo, moi drodzy, jest to motocykl, który raczej jest z przeznaczeniem do renowacji. Natomiast stan blacharski nie jest zły i myślę, że z tej maszyny, e, myślę, że tą maszynę można potraktować jako bardzo dobrą bazę do renowacji. Zwłaszcza, że mamy do czynienia tak naprawdę z unikatową wersją, której myślę, że nie miałem nawet jeszcze takiej sztuki i myślę, że nawet jeszcze takiej sztuki na oczy nie widziałem, czyli motocykla eksportowego z wózkiem bocznym. I w tym momencie, moi drodzy, zapytacie mnie, na choinkę mi motocykl w takim stanie. Otóż, moi mili, jak dobrze wiecie, zajmujemy się sprzedażą motocykli. Wyszukanie dla nas takiego motocykla w takiej kompletności, w takim stanie i tak zwanego barn finda, czyli takiego z jednego kawałka, jest niezwykle fajnym przeżyciem.
I o ile na przykład ja mam całą kolekcję motocykli w oryginalnym stanie, czyli w oryginalnych lakierach, niemalowane, o tyle jest w Polsce bardzo dużo kolekcji kolekcjonerów, których znam, którzy po prostu mają motocykle odrestaurowane. No i dla nich taki motocykl w kolekcji, no to jest naprawdę spory smaczek. Tym bardziej, że w tym zestawieniu z tymi karterami i jeszcze w wersji eksportowej naprawdę wyszło tego bardzo niewiele. No i kluczowy temat. Co my tak naprawdę z tym zrobimy? Ano zrobimy to, że zdemontujemy wszystkie te rzeczy typu niepotrzebne halogeny, jakieś bagażniki i tak dalej. Wyczyścimy maszynę tak jak zawsze maszyny czyścimy. Spróbujemy motocykl uruchomić i mam nadzieję się nim chociaż kawałek przejechać, żeby określić stan podzespołów i stan tego motocykla, stan silnika przede wszystkim. W końcu, moi drodzy, to jest seria Uratuj od zapomnienia, więc tutaj zajmujemy się ratowaniem tego typu motocykli. Z tego typu koszami bocznymi również. To co? Dajemy to na garaż. Zobaczymy, czy bestia odpali. Ktoś, kto nie siedzi w świecie M Z, no powie motocykl jak motocykl, no eksportowy, no z wózkiem i tak dalej. Natomiast, moi drodzy, właśnie te trzy cechy, czyli wózek, czyli e, motocykl eksportowy i dozowanie z początku produkcji, czyli poprzez kartery, poprzez pokrywę, e, powoduje to, że ten motocykl jest niezwykle rzadki. Gdyby rozłączyć te cechy, czyli gdyby to był tylko motocykl z dozowaniem i eksportowy, oczywiście wyprodukowano ich ileś. Natomiast gdy połączymy jeszcze do tego wózek boczny, było ich bardzo mało. Ale nie o jego rzadkości, a o jego cechach jezdnych musimy porozmawiać, więc biorę się za próbę odpalenia. Zobaczymy, czy ta maszyna ma jakieś w sobie życie. To jest właśnie piękne w motoryzacji zabytkowej. Odkręciłem przed chwilą siedzenie i zobaczcie, moi drodzy, stan blacha, blachy pod spodem. No jest niesamowity, praktycznie nienaruszona blacha. Za chwilę oczywiście dostanę się do silnika i będę demontował pokrywę prądnicy celem zobaczenia tego, czy ten silnik kiedykolwiek był rozbierany, czy jest taki dziewiczy, bo powiem Wam uczciwie, że po stanie jego takim zewnętrznym wygląda na nigdy nie rozbierany. To mnie właśnie najbardziej kręci w takich znaleziskach garażowych tego typu motocykli, że one po prostu przez nikogo wcześniej nie były za dużo dotykane, nie są, można powiedzieć, mm, zniszczone też z tego względu, bo o ile oczywiście ktoś sobie te halogeny powiesił, o tyle powiesił je na tyle mądrze, że po prostu przymontował je tutaj przy ladze, przymontował je tutaj przy kierownicy, ale nie uszkodził innego elementu. Tak samo jest z bagażnikami. Zobaczcie, to wszystko jest tak powieszone tu właśnie, I przy okazji nie uszkadza innych elementów, że potem fajnie można dekonstrukcyjnie przywrócić motocykl do stanu oryginalnego. Jedynym minusem, który tutaj już na dzień dobry był i o którym ja wiedziałem, no to brakowało pokrywy akumulatora z tej strony. Została ona gdzieś na przestrzeni lat przesiana. Tutaj jedynym też uszkodzeniem, można powiedzieć, które występuje, jest wkręcenie tej śruby w półkę zegarów. Dobra, moi drodzy, podłączyłem akumulator i ku mojemu zdziwieniu okazało się, że <laughs> światła świecą, ale świecą wszystkie. Tu się pewnie czymś wyłączało to albo włączało, ale... No, no dobra, jest prąd. Zobaczmy, czy jest jakaś iskra. Nie uwierzycie. I to jest piękne w motoryzacji. Zobaczcie. Na moje przynajmniej trzydzieści lat nieużywane. Co jest? Jest iskierka, moi drodzy, więc nie będę go chyba męczył. Podlejemy pod świecę, żeby tylko zobaczyć, czy to w ogóle nam zagada. I żeby ktoś mi potem nie mówił, że z komina nie kopci, to nie jest mieszanka. Ja zawsze staram się lać mieszankę i to jest to, o czym, moi drodzy, mówię. Eksport z wózkiem bocznym. Takie ramy produkowała tylko i wyłącznie fabryka. M Z miała to do siebie, że nie szło jej dorobić, przerobić. A czy no wiadomo, jak ktoś pokombinuje, to przerobi. Natomiast takie oryginalnie fabryczne ramy, czyli eksport, łącznie z dokładką tutaj pod wózek boczny, to jest tylko i wyłącznie działanie fabryki. Dobra, propos działania. Czekaj, bo coś się tu w gaźniku podnosi. Coś pięknego. Dała o sobie znak życia. A to jest bardzo dobra sprawa. No dobra, zamontujemy jej później P W K, zobaczymy na tym gaźniku. P W K myślę, że powinna zagadać. Aż mi się chce przy niej pracować. To ja biorę się za robotę. No dobra, jak to mawiał kiedyś pewien słynny aktor, nadejszła wielkopomna chwila, podłączyłem gaźnik P W K. Prądy nam świecą. No jedziemy z koksem.
Jest nadzieja, będzie dobrze, będzie żył. No i mamy to, moi drodzy, maszyna odpala, silnik pracuje nie najgorzej, aczkolwiek oczywiście raczej wymaga on mniejszego, większego remontu, gdyż dźwignia zmiany biegów nie wraca na swoje położenie, trzeba je tam troszeczkę nogą przytrzymywać, dopychać. Natomiast przeleciałem tak szybko biegi na postoju, sprzęgło działa, wszystkie biegi weszły. Słuchajcie, co dalej z tym motocyklem? Hmm. No nie mam tutaj jakichś mega dużych planów co do tego motocykla. Oczywiście weźmiemy go, wyczyścimy, żeby wyglądał tak, jak wyglądają wszystkie motocykle, które są przeznaczone do sprzedaży. Odpalony już jest. Mam nadzieję, że po wyczyszczeniu wszystkiego, po połączeniu tego w jedną całość, uda się chociaż jakąś rundkę małą tutaj po podwórku zrobić, przejechać się tym motocyklem, żeby poczuć frajdę z jazdy z koszem. No i to tyle by było. Chciałbym się na maksa zabrać za pracę przy tym motocyklu, ale nie mogę, bo co chwilkę muszę gdzieś jechać, coś zawieźć, coś tutaj ktoś przyjeżdża po motocykl. O, wczoraj na przykład byłem w Gubiniu u pana Rysia, zawiozłem tam M Z-kę, E T Z dwieście pięćdziesiąt, taką niebieską, tą z tym milicyjnym lakierem, więc pan Rysio już jest szczęśliwym posiadaczem. Pana Ryszarda oczywiście serdecznie pozdrawiam, wiem, że wszystkie filmy ogląda, natomiast jeszcze bardziej pozdrawiam małżonkę pana Ryszarda, pani małżonka już będzie wiedzieć dlaczego. <laughs> Dobra, to opowiadam o motocyklu, bo to jest odcinek o motocyklu, a nie o tym, gdzie byłem wczoraj. Otóż, tak jak widzicie, z motocykla usunąłem te wszystkie zbędne lub złe rzeczy, czyli kierownicę, bagażnik, te halogeny. Halogeny myślę, że w prezencie dostanie przyszły nabywca, a czy sobie je kiedyś założy, czy nie, no to już jego sprawa. Błotnik jest strasznie skorodowany, będziemy musieli błotnika przedniego w chromie poszukać.
Motocykl ma jeszcze jedną ważną cechę, z którą ja bardzo rzadko się spotykam, a powiem uczciwie, no tych koszowców miałem już gdzieś tam w swojej karierze z dwadzieścia trzydzieści sztuk E T Z-ek, więc pierwszy raz tak naprawdę widziałem nabite na tabliczce M Z E T Z dwieście pięćdziesiąt S V. O, teraz może to dobrze widać. Widzicie? M Z E T Z S W, Seitenwagen. Więc myślę, moi drodzy, że jeszcze ten napis na tablicy bardziej potęguje. No jest to oczywiście oryginalna tabliczka koszowa, pięćset piętnaście kilogramów masy całkowitej, tak jak wszystko być powinno. No jedyny minus taki, że motocykl nie ma dokumentu, więc będzie go trzeba rejestrować na pojazd zabytkowy. Ale mamy od tego specjalistę, Rysia na żółtej kropka p l. Dzień dobry, moi drodzy. Nowy dzień, nowy uśmiech, nowe nadzieje. Na kilka dni pracy przy naszej M Z-ce koszowej musieliśmy zatrzymać, bo mieliśmy bardzo ważne sprawy, a mianowicie kupowaliśmy kolejne motocykle. Jesteście ciekawi, co to jest? No to zapraszam na krótki spacerek. Tu już zaczynamy nagrywać odcinek o rejestracji na pojazd zabytkowy. Będzie to bohater, bohaterka tego odcinka. Natomiast nie o tym, również nie o tym, bo tak jak widzicie, na chwilę pracy przy tym się zatrzymały, a moi drodzy, o tym, bo udało się zakupić kolejne dziewięć motocykli. Zazwyczaj, moi drodzy, kupujemy po jednej, dwie, trzy, cztery sztuki, natomiast tym razem udało się zakupić sztuk dziewięć. I tak jak tutaj widzicie, jest fajna M Z E T Z dwieście pięćdziesiąt. Tutaj mamy dwa pięć jeden w oryginale, w fajnym stanie. Oczywiście te motocykle wymagają moich prac, czyli takich rzeczy jak tam wymiany półki, tutaj jakieś koło jest zamontowane od modelu T S. Oczywiście tym wszystkim się zajmiemy. Gdybyśmy chcieli szukać ideałów, no to one kosztują po cztery, pięć tysięcy, sześć tysięcy euro i stoją w Niemczech. Natomiast, no wiadomo, też staramy się wykopać te motocykle tak, żeby, e, no jak to się mówi, przysłowiowy grosik na tym zarobić, natomiast żeby też ta oferta sprzedaży tego motocykla nie była kosmiczna. Bo to o to właśnie w tym chodzi, żeby wprowadzać motocykle na rynek, ale nie żeby one kosztowały nie wiadomo jaki majątek. Dalej mamy też ładnie zachowaną E T Z dwa pięć jeden. Tutaj też E T Z dwa pięć jeden w oryginale. Tutaj trochę taki malowaniec, bo zbiornik oryginalny, boczek oryginalny, ale oczywiście to wszystko doprowadzimy do normalności. Pytaliście bardzo długo, czy będą jakieś dwa pięć jeden, no to są cztery sztuki. Wszystkie oczywiście przygotujemy. Prawdopodobnie we wszystkich zmienimy koła na koła tarczowe, ale o tym w jakichś innych odcinkach. Tutaj udało się kupić bardzo ładną E T Z sto pięćdziesiąt, plus tej E T Z-ki, że ona jest, jak się nie mylę, z osiemdziesiątego? Nie, z dziewięćdziesiątego roku. Czyli mamy jeszcze wersję z tylnią lampą kwadratową, kierunkowskazami kwadratowymi, tak jak w dwa pięć jeden, ale z błotnikiem metalowym. Jest to tak zwany ostatni wypust na błotniku metalowym. I takich motocykli udało się zdobyć dwie sztuki. Ta też jest dziewięćdziesiąty? Tak, też jest dziewięćdziesiąty. No i tutaj, moi mili, najważniejsze, co udało się zakupić, to są oczywiście, e, M Z-ki, E T Z-ki policyjne. Natomiast to jest prawdopodobnie nasza przyszła baza do odbudowy tej M Z-ki Volkspolizei, o której było we wcześniejszych odcinkach. Czekałem cały czas, żeby zdobyć ten lakier i widzicie, moi mili, to jest nieraz tak, że człowiek czeka pół życia, a okazja trafia się sama. No i tak jak było w tym przypadku, jest to super baza, silnik, można powiedzieć, ma kompresję fajną, więc na tym motocyklu odbudujemy Volkspolizeia. Natomiast, yy, tak jak widzicie, te maszyny zostały pozbawione cech yy, maszyn policyjnych. Zdemontowane zostały te panele przednie, te pulpity i tak dalej. Oczywiście jest niemożliwością, żeby to gdzieś zakupić, yy, więc yy, prawdopodobnie tą sztukę przerobimy na sztukę cywilną. Mój yy, przyjaciel szuka właśnie takiego kufra, więc yy, prawdopodobnie mu go gdzieś tam odsprzedam. No i przywrócimy ten motocykl do wersji cywilnej. Zmienimy lakier na wersję cywilną. Zobaczymy jeszcze, jaki będzie kolor. Natomiast oczywiście ten lakier ja na półeczkę sobie zakopię, bo niechby kiedyś przyjechała jakaś ładna policja, no to będziemy mieli już lakier w zapasie. Tak więc, moi drodzy, szybki rzut na to, co przyjechało. Jak widzicie, wszystkie motocykle staramy się kupować w miarę kompletne i jak najbardziej oryginalne, czyli jeżeli jest oryginalny lakier, to jest bardzo duży plus. Po prostu widzimy, co z motocyklem się w przeszłości działo i jak ma on oczywiście gdzieś jakąś gniotkę, tak jak na przykład ta sztuka, no to to po prostu widać, a w momencie, kiedy motocykle są gdzieś już malowane, no to czasem te elementy już mają na sobie szpachel i tak dalej, i tak dalej. Także widzicie, filmy u nas się nie skończą, pracować będziemy mieli nad czym. Dobra, wracamy do E T Z-ki z koszem bocznym, bo to jest temat przewodni tego odcinka. A ja w końcu biorę się za pracę przy niej. Idzie wiosna.
Więc jeszcze troszeczkę i będziemy motocyklami w trasę wyjeżdżać. Już się doczekać nie mogę, ale żeby wyjeżdżać jakimkolwiek motocyklem w trasę, trzeba je oczywiście troszeczkę ogarnąć. I ja już tę naszą wersję wózkową troszeczkę wymyłem. Zobaczcie efekty. Po przemyciu maszyna wygląda już znacznie lepiej niż wyglądała. Tutaj już troszeczkę ten silnik wszystko domyłem. Oczywiście za chwilkę zajmę się jeszcze tym, żeby pousuwać tutaj te elementy, bo to tutaj być nie powinno, jakieś płaskowniki po, pozakręcane i tak dalej, i tak dalej. No i już zaczynamy montaż w drugą stronę, czyli za chwilkę założymy kierownicę. Tutaj też usunę tę elektrykę niepotrzebną. Wiosenna pogoda to aż się chce pracować. Zdemontowałem sobie tutaj półkę, żeby było mi wygodniej. No i zobaczcie, co spotkałem tutaj. Dawno takiego splotu wydarzeń <laughs> nie widziałem. No i tu ekwilibrystyki troszeczkę będzie to tutaj wymagało, ale sobie z tym poradzimy. Co do kosza, przydał się odkurzacz. Wyodkurzałem czyściutko ładnie w środku, wymyłem. Jeżeli chodzi o podłogę w koszu, no ma ona takie swoje gdzieś tam tu dziurkę, tu z przodu kilka takich mniejszych dziurek. Aczkolwiek no nie ma tragedii, nie ma tragedii, jest to do naprawienia. Jedno fajne, że z tyłu. A zazwyczaj z tyłu tutaj gnije najbardziej, a tym razem z tyłu jest ok, a tutaj gdzieś w tym panelu środkowym, o tu jak widzicie, jest miękciej. No raczej ta powierzchnia tutaj pod fotelem wymaga ingerencji. Reszta wygląda dość przyzwoicie. Gdzie by się nie dotknął, to brudny, a to świadczy o tym, że robota idzie i jest coraz lepiej. Zresztą sami zobaczcie. Nasza M Z K wreszcie wygląda jak M Z K. Założyłem drugi błotnik, który jest w bardzo ładnym stanie. Tutaj uzupełniłem kierownicę, kierownicę też wymieniłem. No i można powiedzieć, że M Z K wygląda wreszcie jak M Z K. Co do silnika, tutaj pod spodem poprzedni właściciel zaślepił ten otwór, więc podejrzewam, że jeździł na mieszance niekoniecznie biorącej się tutaj z pompki oleju, tylko lał normalny benzynę z olejem do zbiornika paliwa. No i kosz boczny. Tutaj też już powolutku wszystko poczyściłem. Tutaj widzicie, siedzenie jest jeszcze w przyzwoitym stanie. O podłodze już Wam mówiłem wcześniej. No to nie pozostaje nic innego jak wykonać zdjęcia, zmontować do końca motocykl, założyć kosz, no i próbować odpalić. No i może chociaż kawałek się tym przejechać. No dobra, moi drodzy, przyznać się, kto nie wierzył, że ja jestem w stanie zrobić z tego czegoś motocykl.
Ręka do góry. Tylko nie palec w dół, palec w górę. <laughs> Słuchajcie, mamy już maszynę skończoną. Zobaczcie, jak wygląda M Z K po no, jednym dniu czyszczenia, pucowania, wykręcania tego, co w niej być nie powinno i wkręcania to, co w niej być powinno. No to została nam jeszcze jedna sprawa do rozwikłania, mianowicie mieliśmy zajrzeć w silnik. Odkręciłem już tutaj pokrywę prądnicy. Moi drodzy, myślę, że mógł być kiedyś rozbierany, aczkolwiek no zobaczcie sami, wygląda to tutaj wszystko, oczywiście mniejsza zębatka, tak jak być powinno. Hmm. Wiecie, że trudno tak stwierdzić. Chociaż tutaj pod cylindrem, jak dobrze zobaczycie, jest czerwony silikon, więc ktoś tam mógł górę silnika dotykać. No co do dołu trudno tak jednoznacznie stwierdzić. Możliwe, że był. O, tak jak tutaj w modelu eksportowym, kolanko powinno być trzynaście K W, zmniejszona moc. To wszystko jest. Kurczę, ciężko powiedzieć. Powiem Wam tak uczciwie, że po tych śrubach jedne wyglądają, jakby były, drugie wyglądają, jakby nie były. Nie wiem, nie wiem. Chociaż tutaj na prądnicy raczej było odkręcone. Dobra, no mniejsza z tym. Maszyna i tak oczywiście z przeznaczeniem do remontu tutaj nie ma się co czarować. Po tylu latach postoju to jej się należy jak nic. Mówcie co chcecie, moi drodzy, ale czy on na tym oryginalnym tłumniku nie brzmi pięknie? Oczywiście postawiłem go na stopce centralnej, gdyż ta dźwignia zmiany biegu, wiecie, ona tak faluje i czasem wbije bieg, więc dla bezpieczeństwa postawiłem go na... Myślę, że w porównaniu do tego, co było, no to jest bardzo elegancko. Motocykl przynajmniej po dwudziestu, dwudziestu pięciu może latach nieużytkowania. I ktoś mi powie, że to nie jest coś pięknego.
Słuchajcie, moi drodzy, i tym oto optymistycznym akcentem, jakże piękną M Z-ką, e, oryginalną, eksportową z koszem bocznym, żegnam się z Wami. Dziękuję Wam za odcinek. Mam nadzieję, że takie odcinki Wam się podobają, a ja idę brać się za robotę, bo tak jak widzicie na załączonym obrazku, robić mamy jeszcze co. Pozdrówki, trzymajcie się, pa!